Na rynkach światowych rywalizuje z kosiarkami spalinowymi, ale ma znacznie niższe koszty eksploatacji.
Cramer przedstawia kosiarka akumulatorowa z napędem. W skład zestawu wchodzą dwa akumulatory i podwójna ładowarka. I to właśnie dzięki temu, że kosiarka mieści dwa akumulatory, mamy podwójny czas pracy, aż do sześćdziesięciu minut. Mamy tu stalową obudowę o szerokości koszenia aż czterdzieści osiem centymetrów, a to znaczy mniej jeżdżenia, szybszy efekt. Nadaje się więc idealnie do średnich i dużych ogrodów. Chcesz wygody? Jest napęd płynnie regulowany, żadnego szarpania. No i nowa ergonomiczna rączka z regulacją wysokości. Ustawiasz ją optymalnie pod siebie. Przejdźmy do funkcji trzy w jednym. Możesz ustawić na mulczowanie, wyrzut boczny albo zbieranie trawy do kosza. Zależy, co akurat lubisz. Wysokość trawy masz aż siedem poziomów, od dwudziestu pięciu do osiemdziesięciu milimetrów, a maksymalną moc i wydajność zapewnia nam silnik bezszczotkowy. Jakby co, możesz też kosić o zmroku. Wystarczy włączyć L E D z przodu.
A teraz czas na przycisk turbo.
Ten mały przycisk zwiększy Twoją efektywność, a na dokładkę akumulator jest kompatybilny z innymi urządzeniami z serii Cramer czterdzieści osiem wolt, co umożliwia jego zastosowanie we wszystkich urządzeniach tej serii. I na koniec aż pięć lat gwarancji. Cramer, Twój niezawodny partner w ogrodzie.